Hej, hej, witajcie kochani na kanale Tarocistki Iris, witajcie w mojej przestrzeni. Standardowo energetyka na dzień, tym razem dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, karty tarota, karty dopowiadające, karty wyroczni. Ale sprawdźmy najpierw, co chcą powiedzieć karty na dzień dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest energia, jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich. Kochani, tak jak zawsze, pamiętajcie o tym, że są to czytania ogólne i nie z wszystkimi te karty będą rezonowały. Natomiast na czytania prywatne zapraszam wiadomości poprzez maila. Czekajcie, wybieram. Mhm. Słuchajcie, ja już wiem i Wy też. Dwójka pucharów, dwójka kielichów, tak? Będzie to dzień, w którym naprawdę będzie generalnie bardzo dużo emocji grało, um, działo się będzie, ale wszystko wokół tych uczuć. Będzie to dzień pełen miłości, jakiejś harmonii, zgody, wyciąganie, wyciąganiu ręki na zgodę. Dzień, w którym może być jakieś zauroczenie, może być jakieś zakochanie, jakieś sprawy a, pojednania. Tak jak powiedziałam, wyciągamy rękę, bądź ktoś do nas wyciąga rękę, żeby po prostu się pojednać. Może być tak, że pójdziemy na pewne kompromisy, na jakieś układy, które wcześniej już może zadziewały się, natomiast w tym dniu bardzo mocno będziemy na to wchodzić. Jeżeli chodzi o pracę, mamy dzień zadowolenia z pracy, otrzymujemy, otrzymujemy pewną zapłatę, wyrównujemy też tutaj pewne emocje, jeżeli chodzi o pracę. Może być tak, że podpisujemy bardzo ważne, korzystne umowy w tym dniu. Na pewno dostaniemy jakieś oferty, bo też taka energia jest. Pozwólmy sobie też na to, by pozytywnie zakończyć pewne zwady, pewne spory w pracy. Będą tutaj pojednania, będzie tutaj wyciąganie ręki, ale też będzie bardzo dobrze. Może być tak, że po prostu otrzymamy pewną pomoc od swoich współpracowników i w tym dniu będzie nam się bardzo dobrze um, po prostu pracowało, tak? Osobiste szczęście, które będziemy w tym dniu czuć, będziemy przekładać właśnie na tą pracę, będziemy energetycznie przez to wszystko przechodzić i jak najbardziej fantastyczna energia. Jeżeli chodzi o uczucia, będziemy mieli jakieś nowe znajomości, wyrównywanie w partnerstwie tutaj na pewno jest, a będziemy czuli Romantyczne chwile, jakieś porozumienia. Jeżeli tutaj były jakieś niesnaski, wyrównujemy to wszystko, cieszymy się wspólnym partnerstwem, cieszymy się ze związku, mamy pewne zrozumienie, mamy harmonizację swoich uczuć. Naprawdę tutaj jest dobrze. Ja nie doszukiwa-, nie doszukiwałabym się tutaj nic złego, wszystko jest bardzo, bardzo wyrównujące w pozytywnym wydźwięku. Radą jest, byśmy, moi kochani, cieszyli się z tego wszystkiego, co przynosi nam em, nasze partnerstwo, co przynoszą nam nasze relacje w tym dniu, tak? Jeżeli chodzi o pracę, tak jak powiedziałam, mamy szansę na podpisywanie umów. E, oczywiście warto sobie przeczytać tą umowę, natomiast tutaj w tym dniu jest raczej wszystko na plus, a w partnerstwie, w miłości, w mm, tych uczuciach naszych jest też bardzo, bardzo dobrze. Mamy ten dzień, tak jak powiedziałam, wzajemnych pewnych interesów, bo będziemy być może się godzić, tak? Będziemy wyrównywać tą energetykę, słuchajcie, tak? Będziemy mieli połączenie, będziemy mieli przyjemności, będziemy czuli serdeczność, będziemy czuli przyjaźń, będziemy czuli um, radość z tego wszystkiego, tak? Bardzo dobre stosunki, jeżeli chodzi o relacje między, między różnymi osobami. Mm, wszystko idzie na plus. Bardzo dobra energetyka, jeżeli chodzi o dzień, dzień dwudziestego. Nie martwiłabym się o nic, bardzo piękny wydźwięk tutaj mamy. Mamy zgodę, mamy harmonię, słuchajcie, mamy miłość, mamy radość, mamy pojednania, mamy szczęście. No tutaj naprawdę bardzo dobrze się zadziewa. Praca idzie do przodu, miłość się rozwija. Jeżeli ktoś w ogóle w tej miłości jest jeszcze sam, to tutaj ma szansę poznać swoją drugą połówkę, bądź będzie to jakaś osoba, która bardzo mocno wpłynie na nas, tak? Ale to będą tylko pozytywne wydźwięki, więc przepięknie. Otwierajmy się też na to i pozwólmy sobie poznawać drugą osobę. Um, po prostu pozwólmy sobie na szczęście. No tutaj nie ma co się ograniczać. Zobaczmy, kochani, kartę dopowiadającą. O, już była ta karcioszka w ostatnim czasie, słuchajcie. Już była. Idealny klucz dopasowujący do naszej klatki, w którym być może nasze serce było e, zamknięte, być może gdzieś tam było uwiązane. Nie mieliśmy, słuchajcie, e, być może w ostatnim czasie jakiegoś pomysłu. Otwieramy tym kluczem nasze serce, pojednamy się z pewną osobą, otwieramy się na dobro, które do nas idzie, tak? Przyjmujemy to wszystko, mamy szczęście, mamy zachętę, mamy uwolnienie tych uczuć, pozwalamy sobie też na to w tym dniu, mamy uwolnienie, jeżeli chodzi o pracę z tych perspektyw, które nam się nie podobały, bo my mamy szansę na to, żeby otrzymać, moi kochani, jakieś nowe możliwości, jakieś nowe szanse, tak? Idealnie dopasowujemy, e, otwieramy swoją klatkę, otwieramy swoje serce, przyjmujemy to, co ktoś nam daje. Jeżeli są jakieś szanse na pracę, wchodźmy po prostu w to. Jeżeli są szanse na relacje, też w tym bierzmy udział, ponieważ jest to bardzo dobry dzień energetycznie, żeby z tego wszystkiego korzystać. Pozwólmy sobie też na to, tak? Być może nawet w tym dniu mamy pewnych przyjaciół wokół siebie, którzy bardzo mocno wpłyną na rozwój tego, co dzieje się w naszym sercu, ale z pozytywnym wydźwiękiem. Warto byłoby otwierać się. Dostaniemy tę szansę, dostaniemy te możliwości, pójdziemy w to wszystko, otworzymy się na radość, szczęście i zadowolenie. Moi kochani, zatem w tym dniu życzę Wam wyciągania tej swojej ręki, otwierania swojego serca, przyjmowania dobroci i radości, radości i jeszcze raz radości. Życzę Wam w tym dniu samych cudowności. Pozdrawia Iris. Pa, pa, pa.